Piękne. Jak pewnie się domyślacie, mama z Jankiem w domu muszą być. Yy, nie wiem, co powiedzieć, no po prostu dziękuję wam ogromnie za to, co... No bo po prostu wy to zrobiliście, nie my, nie my z mamą, z Jankiem, to przez nas właśnie ta cała akcja jest, to przez nas właśnie yy, ludzie nam się zjednoczyli, tak? Więc yy, tylko i wyłącznie dzięki właśnie yy, ludziom z dobrym sercem ta zbiórka się zakończyła, za co jesteśmy ogromnie wszystkim wdzięczni, yy, że pomagaliście nam w tej walce. Tylko ta walka tak naprawdę się nie zakończyła, bo ta walka teraz będzie trwać tak naprawdę przez całe życie. Aczkolwiek z taką armią, jaką Janek uzyskał, na pewno nam się to uda. Więc y, jestem ogromnie wdzięczny wszystkim za to, co dla nas zrobiliście. I tak zostało tu wspomniane, że mamy ogromną nadzieję, że Janek wam podziękuje, będąc tutaj kiedyś z nami za rękę i, i samodzielnym uśmiechem i, i, i że po prostu będzie z nami, bo o to właśnie ta walka była, więc dziękuję wam serdecznie i no i teraz trzeba się bawić, tak? Cel został osiągnięty. Wiadomo, będą jeszcze rehabilitacje yy, i tak dalej, ale to już, to już yy, pewnie to po terapii. Więc jeszcze raz dziękuję ogromnie wszystkim za przybycie i za wsparcie, czy to właśnie tą cegiełką, czy właśnie dobrym słowem, bo bez was byśmy tego nie osiągnęli. Dziękuję wam serdecznie.